Ostatnio zrobiło się. Są takie te nagrania i takie, wiesz, no, szczęść Boże, <laughs> jakieś tam, <laughs> zapraszamy.
Że pomyłka.
A teraz nagrywam. Dobra.
Żebym miał z czego montować.
To piątka. Do dzieła! Cześć, kochani. Misja Meksyk trwa. Nawiązaliśmy kontakt z osobami, do których chcieliśmy w zeszłym roku wyjechać do Meksyku. Nadal na nas czekają, nadal tam są ogromne potrzeby posługi. Dlatego w tym roku zdecydowaliśmy wyjechać. Jedzie nas czwórka. Kapłan, Julia, która jest tutaj, <laughs> Mateusz i ja. Chcielibyśmy Was zaprosić do tej inicjatywy. Rok temu, jak planowaliśmy ten apostolat do Meksyku, chcieliśmy wyjść do ludzi, którzy mieszkają na wysypisku śmieci. Chcieliśmy wyjść do ludzi, którzy mieszkają na ulicach, do kobiet, które zostały porwane do prostytucji, do ludzi, którzy zostali mocno dotknięci przemocą. Dlatego wśród naszych potrzeb, no to są potrzeby tak naprawdę podstawowe, fizjologiczne, zakupienie środków czystości na przykład dla tych ubogich, jakaś podstawowa opieka medyczna, zapewnienie pokarmu dla nich. Dlatego naszą posługą czwórki będzie opieka, towarzyszenie tym osobom na ulicy. Z tej racji zbieramy środki po to, żeby dostarczyć dla nich pokarm. W tym roku też mija 20 lat od momentu, w którym José Guadalupe, człowiek, razem z którym będziemy współpracowali, prowadzi wspólnotę dla najuboższych osób w Meksyku. Dlatego też z tej racji chcielibyśmy zorganizować dla tych ludzi dom na ulicy, którego oni nie mają, jakąś pielgrzymkę, w której by mogli dotknąć relacji z drugim człowiekiem i poczuć smak Chrystusa, za którym bardzo tęsknią. Dlatego ta zbiórka, którą chcielibyśmy Was zaprosić, miałaby na celu zakupienie już na miejscu pokarmu dla nich, wyżywienia, różnych środków czystości. Z poprzedniej zbiórki dzięki Państwu udało nam się zebrać ponad 6 tysięcy złotych. Bardzo za to dziękujemy. Chcielibyśmy na tą zbiórkę nową startować sumą 15 tysięcy i tą całą sumę zawieźć i rozdać w formie chleba dla najuboższych. Tak naprawdę jedziemy tam całkowicie, ufając Bożej opatrzności, Bożemu miłosierdziu, wierząc temu, że ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siły, jak orły, biegną bez wytchnienia. Dlatego prosimy Was o wsparcie tej inicjatywy, ale przede wszystkim prosimy o modlitwę, bo w imię Panu czynimy o wiele więcej, niż byśmy chcieli i marzyli.